Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Dziś na stole święty Graal polskiego kraftu. Piwo wyjątkowe, piwo jedyne w swoim rodzaju. Piwo, które naczelny kronikarz polskiego kraftu Rami Ramidus ocenił wysoko. Dobra, a tak poważnie. <laughs> drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nadejszła wiekopomna historyczna chwila. Um, osoba dość znana w środowisku jepiwkowym, nie chcę, celowo nie mówię birgicznym, e, czyli Rami Ramidus, serdecznie pozdrawiam. Um, no, napisał, że to jest, nie pamiętam dokładnie tego wpisu, ale chyba go tu mam, chyba go tu mam, więc zupełnym przypadkiem mam tablet, e, więc e, mogę przeczytać. W każdym razie wpis, wpis był mniej więcej w charakterze, no, światowa klasa, w końcu jakaś polska ipka, która może równać się, żeby nie być gołosłownym, to za-, zacytuję. <laughs> yy, tak. W ogóle Browar Funky Fluid umieścił na swojej stronie mm, linki. No, chyba nie musimy nic dodawać. Biegnijcie, póki jeszcze jest. To jest, to jest to. Najlepsza ipka, jaką piłem w tym roku. Pełnoowocowa, profil chmielu mega interesujący. To nie będę czytał. Topka ścisła nie tylko P L. Rami Ramidus. No, ale dużo dobrego mimo, mimo to nasłuchałem się o tym piwie i naczytałem. Yy, na Untappdzie średnia cztery dwa. Nie sprawdzałem, jestem ciekaw, czy od drugiego kwietnia tak podskoczyły średnie, czy, <laughs> czy wcześniej również były dobre. Yy, piwo na eksperymentalnym chmielu, o którym za chwilę Wam tutaj przeczytam. Yy, ze strony Yakima Valley Hops. Yy, H B C sześćset trzydzieści to kompleksowy i owocowy chmiel z nutami słodkich owoców, wolne tłumaczenie, um, y, malin, wiśni y, oraz cukierkowo-słodkich estrów, tak? Lactones, bardzo ciekawe też określenie, y, i klimatów laktozowych, tak, rozumiem to, y, dających kremowe nuty oraz kremowe nuty bana-, y, brzoskwini i banana. Y, w, resulted from two thousand eight cross between H B C trzysta sześćdziesiąt cztery and male parent dwadzieścia jeden dziesięć dwadzieścia jeden, czyli mm, to mowa, w jaki sposób chmiel powstał. No ja jestem bardzo ciekaw, zwłaszcza tych ciemnych owoców i banana, i jeszcze kremowych nut. No zobaczymy, zobaczymy, czy mamy do czynienia z najlepszą polską neipą? Hmm? <laughs> Się okaże. E, przeczytam, co na opakowaniu. Treściwe potrójne I P A obficie nachmielone eksperymentalną odmianą H B C sześćset trzydzieści, którą charakteryzuje wyjątkowo złożony aromat awo-, owocowy z nutami malin, wiśni, a nawet banana. Zawiera słód jęczmienny, oczywiście E, tak, tak. E, nie, nie będę <laughs> już więcej się wypowiadał na temat pełnego składu na puszce. E, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, e, data ważności, hop rate dwadzieścia dwa gramy na litr, B L G dwadzieścia jeden, osiem siedem alko. Ważne, dobrze, że przynajmniej to jest napisane. Um, no, nie, nie wiem niestety, e, zobaczę, czy, czy na Untappdzie możemy przeczytać pełny skład. E, tak naprawdę najważniejsze są tutaj chmiele, czy to jest single hop, też nie napisano. No, no domniemywam, że tak. Też H B C sześćset trzydzieści, z tego co tu piszą na stronie Yakimy, też ma chyba dwanaście do trzynastu procent alfa kwasów, więc dużo. Mm, czyli można go z powodzeniem również stosować na goryczkę. No dobrze, otwórzmy ten święty Graal. Sprawdźmy. No, ładnie pachnie. Owocowo bardzo, nawet nie chmielowo, tylko właśnie tak, tak owoce. A, no i słówko jeszcze, zobaczcie, no. Uczcie się od browaru Funky Fluid. Koszulkę przysłali, szkło przyskła-, przysłali. Piwo sobie kupiłem. <laughs> ale, ale na koniec roku wspaniałą paczkę też dostaliśmy. No wygląda to przepięknie. pięć na pięć, jeżeli chodzi o wygląd. sto na sto, nie naprawdę, cudowne. Pomarańczowe, soczkowe, taki wyciśnięty sok z banana, pomarańczy, um, może czerwonego grejpfruta, też taki bardzo intensywny, owocowy. Piana dość niska, ale trwała. Bardzo ładnie szkło oblepia tutaj. No, wygląda, wygląda wzorowo. Powąchajmy. Chmielowo, owocowo, słodko. No, bardzo soczyście rzeczywiście. Taki, takie nuty, mm, oprócz oczywiście cytrusów, czy też no, pomarańczy, trochę może brzoskwini, rzeczywiście to nuty malinowe. No bardzo zauważalne nuty, takie malinowe, malinowo-porzeczkowe, coś takiego. No ja banana tutaj jakoś nie wyczuwam, ale na pewno słodkie owoce. Ja oprócz tej brzoskwini dodałbym też jeszcze melon, bardzo dużo melona miodowego. No pachnie słodko, pachnie bardzo, bardzo słodko. Ślinka pociekła. Intensywnie, ładnie. Spróbujmy. Mm. O, ciekawe. Kremowe. Bardzo kremowe. Ja bym powiedział, że oprócz owoców to to waniliowo wręcz smakuje. Mm. W drugim łyku już lekko zaznaczona goryczka, no bardzo zbalansowane i piwo, bardzo zbalansowane i takie, nie chcę powiedzieć kompletne, bez przesady, ale no bardzo dobre, rzeczywiście. Owocowe, waniliowo-mleczne właśnie, brzoskwiniowe. Um, tu w smaku tych ciemnych owoców typu malina, porzeczka, wiśnia jest mniej niż w aromacie, ale w aromacie teraz taka wisienka. Mm.
No jest wyśmienite. Jest wyśmienite, nie ma się do czego przyczepić. Jest gładziutkie, pełne, mm, z niską, ale, ale jednak na, na szczęście fajnie kontrującą goryczką. Tutaj jest trzy na pięć, no nie, ja bym powiedział, że to raczej jest dwa na pięć, ale bardzo pasującą tutaj. Bardzo owocowe, bardzo orzeźwiające, jednocześnie mm, pełne. W życiu bym nie powiedział, że alkoholowe, tam gdzieś się spotkałem z opinią. Mm. Bardzo wyklejające. Kojarzy mi się z um, takim sokiem z miąższem. Jakbym na przykład kupił taki sok właśnie składający się z tych owoców, czyli um, wiśni, pomarańczy, melona, um, może mango też, brzoskwiń i właśnie razem z tym, z tym, z tym miąższem to właśnie, właśnie tak mi się skojarzyło. No, jedna z lepszych rzeczywiście naipek pita, pita w tym roku, to na pewno. Bardzo takie, jak to powiedzieć, nie deserowe, broń Boże, ale takie gładkie, dość mimo wszystko dostojne jest to piwo. Ono, ono absolutnie nie jest ultrapijalne, ono jest dobre, jest, jest le, leciutkie jak na, jak na, to jest dwudziestka? Jedynka. To jest rzeczywiście, no nie czuć tego jakoś tam mocno, aczkolwiek jest pełne, no ale jest takie, nie powiedziałbym, że jest ultrapijalne do popijania, prawda, dziesięć naraz, nie. Jest właśnie takie degustacyjne mocno to piwo, ale w takim charakterze nieciężkim. Ojej, jest tak po prostu wyklejające wszystko. Aczkolwiek leciutko z tyłu zostaje taka, taka słodycz, taka, ja bym powiedział, mm, właśnie cukier się nagromadził. Um, I to tak troszeczkę na minus. Mm. Mm. Ale owocki naprawdę fajnie zagrały. Znaczy owocki od chmielu, tak? Czyli właśnie połączenie nut owoców ciemnych z jasnymi, naprawdę, naprawdę petarda. No, świetne piwo rzeczywiście. Mm, aczkolwiek też bym nie przesadzał. Nie jest to turbo najlepsza I P A różniąca się od wszystkich. Nie, zupełnie nie. Po prostu bardzo dobra naipka na cztery zero, cztery dwadzieścia pięć antaptowo na pewno. Mm, ale moim zdaniem bardzo dobre piwo, ale nie żeby jakoś, prawda, o dwie klasy wyprzedzało inne topowe polskie naipki. Yy, no ale, ale tak, chapeau bas. Rzeczywiście Rzeczywiście bardzo dobre piwo. Dajcie znać, czy piliście, czy podzielacie opinię większości, czy może komuś nie podeszło, może komuś się trafiły, bo tam widziałem też, czy to na Untappdzie, czy, czy gdzieś na jakimś blogu ktoś pisał, że w komentarzu, że rzeczywiście, że no bez przesady, pachnie świetnie, ale w smaku jakieś tam niekoniecznie, jakiś hopburn ktoś tam miał, więc to też, no wiadomo, z dna tanka mogło się zdarzyć. Eee, dajcie znać w komentarzu, jestem ciekaw waszej opinii. No moja jest rzeczywiście bardzo wysoka, ocena jest bardzo wysoka i opinia jest bardzo dobra, także zdecydowanie, zdecydowanie polecam. Eee, wyprodukowano w Polsce dla zakapslowania Warszawy. No pewnie w Nepomucenie, no już nie napisano, ale to raczej chyba nie ma wątpliwości, chociaż czarna pucha? Nie no, pewnie w Nepomucenie. Dobrze, mm, tyle tym razem. Oddam się dzikiej rozkoszy spożywania tego piwa do końca, a Wam życzę wszystkiego dobrego. Obyśmy się jak najszybciej spotkali na festiwalu albo w jakimś multitapie na piwku. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.